Ole, szczupa, patrz, patrz!
Gdzie?
Na powierzchni, widziałeś to?
Nie.
Się dwa razy pokazał, ale jak? Szczupa, patrz, patrz!
Gdzie? Super.
No ma takie coś jakby zrobił tak i tak.
Daleko?
No dosyć daleko. Kurde, nie wiem, czy no może bym dorzucił? Ale ja, i to wyglądało dosyć duże, kurde. 90 może. No, prawie. I w lewo bardziej.
Jeszcze dalej.
A ja trochę w prawo, ale chyba odległość dobra. Tylko w prawo trochę. Niechętnie to robię.
<laughs> To tak.
Zakładam kanibala.
Weź nim przeproś, kurwa.
<laughs> O, wędkosz. Słyszałeś ten dowcip, jak Hitler do nieba chciał iść?
Nie.
<coughs> To poszedł do nieba. <coughs> Jest. Kurde, pierdzielony ten kanibal.
Co? <laughs> Nie mówiłem ci, kurwa, żółte konie.
Kurde, nie wierzę. Oj, albo mam branie, albo mi wjechał w tom. Chyba wjechał mi w plecione skubany.
No i to Hitler.
No czekaj, nie mam czasu. <laughs>
<laughs>
O, wjechał mi, kurde.
No masz podzielną uwagę, kurwa.
<laughs> Tylko mam teraz ten, o, spławik tutaj, kurde. Będzie masakra. Ty, on jest duży chyba. O, jaki wir się zrobił, ty.
No.
To będzie metrówa, kurde. O matko, ale będę miał poplątane.
No, no.
Ja pierniczę. Masakra, będzie cięcie.
No to zaraz się przejść. Gdzie go masz?
Tą drugą wędkę jakbyś mógł, wiesz?
Mhm.
I to szybko.
Dawaj, daj, daj mi.
A, no jo, ona tu jest.
Dobra.
Czekaj, bo o silnik. O matko, o matko, to będzie masakra.
Chyba rzuci go ten. Mam. No.
Ty on.
Ciągam.
No.
Mhm.
Ty, on wyszedł z tego. Zarąbiście, ty. Ale fuks.
Uciekł, tak?
Nie, jest.
Aha, na tym zresztą jest.
Tak.
No to dobrze.
O, ładny szczupak, ty. Daj, tą wędkę może teraz tutaj.
Ten sobie tam przełóż, no.
Patrz, metrówa. 90 plus. Ja pierniczę, dawaj go.
Kurwa, kanibal, widzisz?
Kanibal, kurde, dał radę. No, będzie metrówa czy nie? O!
90 będzie.
Tak, od razu, jak najszybciej, bo chyba on jest słabo zaczepiony, mi się wydaje. Patrz, za sam dzióbek. O, to będzie metrówa chyba. Co?
Będzie blisko.
9 na pewno, nie?
Będzie blisko.
Ale ładny. Ale jak on, ty, czaisz, on był...
To potem to dachował chyba, co?
Może?
Mógł być?
Może być. Patrz, jak słabo zaczepiony.
No, faktycznie.
O, metróweczka będzie chyba.
Będzie miał blisko. Będzie blisko, panie.
Wow.
Ale ładnie, ładnie, ładnie. O, może być blisko. Może
Karczysko ładne, co? Oj, uważaj na paluchy. Zobacz, jak odczepiamy go, żeby nie narobił.
być.
Jeden.
Matko, nie mogę go objąć, ty, jaki ma karsz.
Co? Z takim to warto się.
Leci?
Jo, nagrywa się cały czas. Jest metrówa jak nic, na kanibalka, ty.
Mamy akcję, mamy.
O, jest metrówa. Jest metrówa.
No ładny, ładny, ładny. Ogon, ogon, ogon. Okej.
Miareczka.
Miareczka, panie, no trzeba koniecznie.
Jest metrówa jak nic, na kanibala 15 cm, ty. 105? Nie?
O, bo ci ucieknie.
Patrz, patrz, patrz. Trzeba iść go?
Kurde.
No. Chciał usiąść, nie 105, ty. 104?
103.
No tak jak teraz.
Prawie, no 105 można powiedzieć.
Będzie 105, nie?
103, no.
No będzie. Ładnie, 105.
Kurde, na kanibala popatrz.
Na kanibala 15 cm, nie mogę w to uwierzyć, kurde.
No widzisz.
Patrz mi się znowu.
Czekaj, zrobię ci tak teraz. Pionie ładnie. O, teraz ładnie, teraz fajnie wygląda. Teraz super, będziesz miał fajne zdjęcie teraz, no. Z tego fajne zdjęcie wyciągniesz.
Super.
Jeszcze byś wziął ten dziób tak do mnie. O, tak, o. Elegancko, super.
Super. Oj, to będzie skok.
Całus i... O! <laughs> Tak nas pożegnał, ale gratulacje za fajna rybka, super.
Dzięki.
To jest ryba dnia na pewno.
No, póki co.
Póki co.
Póki co. <laughs> Dzięki.
Gdzie oczywiście kanibalem nie rzucasz, nie?
No kurde, nie wierzę w to, nie? Nie lubiałem tych kanibalów.
Widzisz, ja mówię, dzisiaj to są...
Ty, mam branie tutaj.
Gdzie?
Czy ja pociągnę?
Nie wiem.
To chyba ja pociągnę kanibalem, dobra. Bo wyciągnąłem ten. Nie, tuż tu jest. No mały spławik zanurkował trochę.
Czyżby?
No ale więcej nic się nie dzieje. No dobra. O, sobie kamerę ciachnę. Masakra, kurde, na kanibalka. Na takiego, ale kurde, ledwo, ledwo te kotwice tam miał.
A tu małą na dwie miał przyczepionego, widzisz?
Obydwie miał, ja. Ta zbrojka taka słabawa.
No tak jest mało brania, ale jak ktoś uderzy, to coś nie, coś większego już nie biorą te śmieszne 70 taki, nie?
Coś już większego, nie? No. No właśnie. No to było dziwne, to było... No mały spławik tak poszedł. Nie wiem, co się stało. Ja pierniczę, na kanibalka. No kurde, przynęta dnia.
Tak.
No i kurde, i mówiłem, nie? Już długo, długo nie było metrówki, kurde. Ciekawe, czy jakbym dużą przynętę akurat miał założoną, czy by wziął. Nie? <laughs> Tego się nie dowiemy.
Tak wiesz, już pan nie wiesz. Tak jest faktem, że dzisiaj...
Metrówka padła.
A te, na tą żółtą masz największe dzisiaj.
No.
Bo i nawet na tego, na trupka nie miałeś.
O, jest!
To był kanibal. To jest niewiarygodny.
No. Skubana.
O, ale świeca, jaki wyskok, ty.
Masz go?
No.
Brawo.
Nie wiem, czy... Ja. O kurde, kamera trochę na dół skierowana. Chyba nie było widać tego skoku. I nie wiem, czy mi czasem ogona nie odgryzł. Bo jak wyskoczył, to widziałem, że coś odpadło na bok.
Te kolory przeżywa, robi, nie robi.
No, może być. No to o to chodzi dzisiaj. No to będzie 8,5 co najmniej chyba. No, nie ma ogona. Mały skubany. Kurde, ogon mi odgryzł. No i skończyły się brania. Bo już na nie...
Ale on już był przedtem chyba już osłabiony. Ogon.
Ta? W sumie nie zauważyłem tak.
Nie? No. Ale to masz jeszcze dwa następne, nie?
W takim kolorze chyba już nie.
<laughs>
No. <clears throat> W domu chyba mam.
Jednak wiara w kolor.
No zobaczymy, no. Może tylko chodzi o pracę, że jakaś taka. Chodź to. Czy to zbrojkę też urwał?
No to najmniejszy dzisiaj taki, 60.
Najmniejszy. Tak. I do zbrojkę też urwał, patrz.
Też urwał?
Jo.
No.
Tylko ten duży hak został. O, malutki, krwawiący. 60, kurde. O, uciekaj, diable. A, się zastanawia. Poszedł. Aj, kurde. W ten oto sposób wszelkie...
Ale słuchaj, no dał ci metrówę, nie ma,
No tak. W sumie tak.
nie przeczymy.
Kurwa. Może na tego... Ciekawe, czy jeszcze coś na to złapał, co? Zrobię 3 rzuty, zobaczę.
<laughs> Nawet kurwa kaleki kurwa.
<laughs>